Premier zachęcał do powrotu Polaków, mówiąc, że tu będą mieć lepsze warunki jak na zachodzie. Teraz sam wyjechał. Mogę prosić o komentarz?
Tu ciężko w ogóle cokolwiek komentować. No, premier chyba z prawdą się mijał przynajmniej co drugiej swojej wypowiedzi, a, a prawdę mówił tylko wtedy, kiedy się pomylił niestety. E, tutaj pytanie, czy to dobrze, czy źle. No, dla Polski w sumie bez różnicy, bo tak naprawdę to stanowisko jest w ogóle nieistotne. Oczywiście dla niego to jest emigracja zarobkowa, zarobi dużo więcej pieniędzy niż tutaj. Zwróćmy uwagę na to, że pan Van Rompuy przez te pięć lat swojej ostatniej kadencji nie zrobił zupełnie nic, ze względu na to, że to stanowisko tak naprawdę jest zupełnie, zupełnie nieistotne. Przypomnę tutaj chociażby kwestię, kiedy, kiedy szefem Parlamentu Europejskiego zostawał pan Jerzy Buzek. Też było mówione, że tak wiele dla Polski będzie mógł załatwić. Oczywiście nie zrobił nic, ponieważ nie mógł. A nawet jakby mógł, to pewnie i tak niewiele by mu, niewiele by, by mu się chciało zrobić, bo tam są pewne zasady, pewne normy. Podobnie było, jak Polska miała objąć prezydencję. Tak naprawdę teraz to już mało kto wie, jaki, jaki kraj przewodniczy Unii tak naprawdę. A ja tutaj się zgadzam, już po raz kolejny to powtórzę, z panią Małgorzatą Thatcherową, wybitną premier Wielkiej Brytanii, że Unia Europejska została utworzona tylko po to, aby udowodnić, że hegemonem w Europie są Niemcy. Unia Europejska nie została stworzona w interesie polskim. Musimy to powiedzieć sobie otwarcie. Ciekawa sprawa będzie tylko z tym, kto będzie nowym premierem. No, wszystko wskazuje na to, że będzie to pani Kopacz. Myślę, że jest to dużo, dużo słabsza osoba niż pan premier Tusk i, i szybko pociągnie Platformę Obywatelską w dół.
Czyli jaki będzie dalszy scenariusz? Platforma Obywatelska w dół i co się dzieje dalej w Polsce?
Mam nadzieję, że jak najszybciej będą wybory i dymisja tego, tego rządu w przeciągu kilku miesięcy. Byłoby to optymalne dla, i dla Polski, i dla nas jako Nowej Prawicy. Bo przecież przypomnijmy, że wybory, które były ostatnio, te wybory w dwa tysiące jedenastym roku, to jednak były wybory, które wygląd- wygrywała Platforma Obywatelska Donalda Tuska i jasne było, że premierem zostanie po raz kolejny Donald Tusk. Teraz już go nie ma, więc siłą rzeczy i jeśli by miało to być uczciwe ze strony Platformy Obywatelskiej, powinny wybory nowe się odbyć.
Ukraina wystosowała do rządu polskiego prośbę o sprzedaż broni. Odpowiedź polskiego rządu była taka, że musimy to skonsultować ze strukturami NATO. Cały czas Ukraina czeka na odpowiedź. W momencie, kiedy Francja sprzedaje Mistrale dla Rosji, my nie możemy sprzedawać ani jabłek, ani mięsa na wschód. Teraz okazuje się, że amunicji też nie możemy. Generalnie wyszliśmy bardzo z dużym sukcesem na całym konflikcie.
To świadczy tylko o tym, że Polska tak naprawdę e, może tylko, jak świetnie to e, podkreśla za każdym razem pan Stanisław Mielkiewicz, Polska może tylko kibicować i ewentualnie pokiwać sobie palcem w bucie i, i tak wygląda polska polityka zagraniczna. Z jednej strony popieraliśmy Majdan, czy popieraliśmy rząd polski i elity polityczne popierały Majdan. E, nie wiadomo tak naprawdę po co, co z tego mieliśmy zyskać. E, powstało tylko, powstał tylko problem z embargiem. Teraz jakaś śmieszna, dziwna w ogóle akcja z Jedz jabłka przeciwko Putinowi, to trzeba zwrócić uwagę na to, że jeśli będziemy jedli więcej jabłek, to będziemy jedli mniej czegoś innego i, i stracą na tym inne segmenty gospodarki. Zupełnie polityka zagraniczna Polski jest prowadzona w jakimś odrealnieniu całkowitym i tak naprawdę, jak, jak mówił Roman Dmowski już lat temu, nie wiem, z osiemdziesiąt chyba, że tak naprawdę w Polsce bardziej się nienawidzi Rosji niż kocha Polskę i dalej ta polityka jest niestety stosowana. Tylko kierowanie się jakimiś chwilowymi emocjami, stałą nienawiścią do Rosji, a nie interesem naszego kraju. Dopóki tak będzie, to, to niestety no, będą za nas decydować inni, tak jak w przypadku tej broni, czy, czy w przypadku embargo.
Dziękuję.
Dziękuję.